Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to do Jerozolimy. Przypomniało mi się, słuchajcie, jak nieraz przed pandemią jeszcze wędrowaliśmy z Góry Oliwnej do Jerozolimy. I tak sobie myślałem, że to Jeruzalem, to miejsce, ta obietnica Izraela, to miejsce upragniane, to, to miejsce, do którego wzdychały pokolenia. I świątynia, której przecież nie został kamień na kamieniu, jest jakimś takim obrazem wszystkich obietnic Pana, które On składa w naszym sercu. I co ciekawe, chociaż ta Jerozolima jest nam obiecana i jest jakimś marzeniem niejednokrotnie, pragnieniem, które chcemy zrealizować. To jednak nam no, nie po drodze, znaczy. Odwiedzamy Górę Oliwną, chodzimy wokół murów Jerozolimy, potrafimy przemierzać, prawda, od, nie wiem, Ańkarem po, po Nazaret i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam zawsze wokół tej Jerozolimy, wokół te, tej obietnicy. No i kiedy w końcu z tej Góry Oliwnej idziemy i wchodzimy w tę bramę, oddychamy tym powietrzem Jerozolimy i cieszymy się, że dotarliśmy. Trochę tak jest w naszym życiu, słuchajcie, jak z pielgrzymkami do Ziemi Świętej, że my potrafimy wokół tej obietnicy, którą Bóg nam dał chodzić, czasem błądzić, czasem wybierać drogi na okrętkę. Chociaż bardzo tego pragniemy, jakoś trudno nam tam trafić. Dlaczego tak jest? No już każdy chyba musi sobie sam na to pytanie odpowiedzieć. Obyśmy wybrali najkrótszą drogę do obietnicy. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do jutra.